Dzień dobry Państwu. Nazywam się Krzysztof Lisowski. Jesteśmy w moim mieszkaniu w Krakowie. Kiedyś prowadziłem warsztaty, prowadziłem też różne spotkania z, z młodzieżą piszącą, no ale widziałem tych uczestników. Może, może niekoniecznie cieszyło mnie to bardzo, ale, ale to dało wyobrażenie, prawda, jakieś żywe reakcje i tak dalej. Natomiast cóż, no, ja jako człowiek w pewnym wieku <laughs> muszę, przygotowałem tu różne rzeczy, chciałem pokazać Państwu, opowiedzieć parę anegdot, opowiedzieć może na, na swoim przykładzie o, o, o mojej drodze pisarskiej. No i z tego to uznajmy, że to nie będą pouczenia starszego pana, tylko raczej takie dobre rady, czy jakiś przykład, powiedzmy, taki indywidualny yy, życia pisarsko w jakimś sensie spełnionego. Yy, od czego, od czego można by zacząć? No właściwie postawiłem sobie fundamentalne pytanie, jak w ciągu piętnastu do dwudziestu minut można opowiedzieć swoje życie pisarskie, które się zaczęło mniej więcej pół wieku temu. Czyli w okolicach ja debiutowałem w tygodniku, ogólnopolskim tygodniku już nieistniejącym Życie Literackie. Taki tygodnik ukazywał się w Krakowie, jak to się mówi, wszyscy tam debiutowali, a potem wszyscy, którzy już mieli jakieś osiągnięcia, na przykład drukowali w Twórczości, która, która ukazuje się od siedemdziesięciu pięciu lat, to jest numer jubileuszowy. To nie jest oczywiście lokowanie produktu, <laughs> tylko, tylko chciałem pokazać, bo, bo, bo kiedyś na takich warsztatach, jakby to powiedzieć, spotkałem się z, z, z no, dużą niewiedzą na temat tego, jakie czasopisma obecnie wychodzą, co warto czytać. Więc przygotowałem to, co ja czytam i to, co mnie interesuje, to, co kupiłem ostatnio w księgarni, to, co mi przysłano i kilka moich książek. Krótko mówiąc, w okolicach roku siedemdziesiątego drugiego, kiedy w marcu tego roku debiutowałem w, w takiej, na takiej rozkładówce, to była kolumna Licealiści piszą, więc miałem lat naście, prawda? A, a już pisałem mniej więcej pod koniec szkoły podstawowej, więc to jeszcze można o, o, o trzy cztery lata przedłużyć ten, ten okres jakby terminowania pisarskiego. Yy, no po prostu Zaistniałem po raz pierwszy, potem, potem się zacząłem interesować oczywiście życiem ówczesnym, tak zwanym życiem literackim. Mówię o, o, o życiu pisarzy, życiu książek, o, o spotkaniach z pisarzami. Na szczęście mieszkałem, mieszkam w Krakowie, gdzie tych pisarzy bardzo wybitnych było, jest i będzie, mam nadzieję, wielu. Prawda? Włącznie z noblistami, których miałem przyjemność i zaszczyt poznać, a nawet się przyjaźnić przez wiele lat, przede wszystkim z Wisławą Szymborską. I więc jak było w roku siedemdziesiątym drugim, wyobraźmy sobie. Po pierwsze, jeżeli można sobie to wyobrazić, nie było smartfonów, nie było komputerów. W niewielu domach były maszyny do pisania, więc mój nieżyjący już dawno ojciec przepisywał mi moje pierwsze teksty kiedyś gdzieś tam w pracy, jakieś pięć wierszy, które mogłem na przebitce tak zwanej wysłać do pisarzy krakowskich i nie tylko, z prośbą o rady. Prawda? No i dostawałem te listy, y, których było dużo i później korespondowałem z wieloma znakomitościami. Przekazałem te listy y, do Biblioteki Narodowej, bo, bo wtedy się pisało często atramentem, a atrament potrafi wyblaknąć i niestety to, co było czytelne, staje się nieczytelne. Tak było z kartkami od Czesława Miłosza na przykład, kiedy jeszcze nie był noblistą. Czy z wyklejankami Wisławy Szymborskiej, których kilka dostałem. To były takie karteczki, no, wyklejane z różnych graficznych elementów, bardzo zabawne w treści, na odwrocie których noblistka nasza pisywała różne liściki do, do przyjaciół i znajomych, a, a głównie w celu takim, żeby podziękować też za jakąś książkę, czy zaprosić na jakieś spotkanie, i to była taka, taka miła y, okoliczność towarzyska, nazwijmy to. Prawda? Więc wyobraźmy sobie taką rzeczywistość, ale, ale ona miała też dobre strony, oprócz tego, że to był inny ustrój, istniała cenzura, różne takie rzeczy się działy nieprzyjemne, ale powiedzmy, jeżeli był ogólnopolski tygodnik Życie Literackie i ja w nim wydrukowałem dwa czy trzy wiersze, już nie pamiętam, to te wiersze w zasadzie czytali wszyscy zainteresowani w całej Polsce, prawda? Bo był jakby ogólny obieg tych niewielu, niewielu czasopism literackich wtedy, ale całe środowisko tak zwane młodoliterackie i, i literackie Krakowa, Warszawy, Poznania, Gdańska czytało to, prawda? Czyli że jeżeli człowiek dobrze zadebiutował, czy miał jakiś, jakiś wybitniejszy utwór, no to o tym się dyskutowało. O tym się też dyskutowało się oczywiście o, o, o tekstach kolegów, które były w, w miesięczniku Twórczość czy, czy w miesięczniku Poezja publikowane.
Także to było wtedy i wtedy powiedzmy jeden z, z takich krytyków literackich, nie żyjący już pan Matuszewski, oceniał na przykład twórczość poetycką całego minionego roku i tych tomików było pięćdziesiąt siedemdziesiąt na przykład. Teraz gdyby zliczyć tomiki, które się ukazują w różnych, prawda, wydawnictwach, czy nakładem autora, czy nakładem jakichś, nie wiem, domów kultury, to, to będzie ich pięć tysięcy i nikt tego nie potrafi ogarnąć i nawet ludzie, nie wiem, z Wrocławia nie czytają poetów z Krakowa i odwrotnie. No chyba że ktoś komuś przyśle książkę albo ktoś dostanie egzemplarz recenzyjny, bo akurat pisuje o tym wszystkim. Krótko mówiąc, więc yy, musimy się bardzo starać jako poeci, ale ja nie tylko bywam poetą, no, oczywiście jestem traktowany głównie, postrzegany jako poeta, ale, ale starałem się zróżnicować swoje życie, żeby prowadzić jak rolnik tak zwany płodozmian, czyli ponieważ zresztą skończyłem studia filologiczne, więc udało mi się i, i poznać trochę języki i, i, i zacząć się zajmować krytyką literacką, więc pisałem też o książkach znajomych i nieznajomych, wielkich i małych, prawda, i, i, i zajmuję się tym do teraz. Zajmowałem się i zajmuję czymś w rodzaju takiego dziennikarstwa literackiego, czyli na przykład pisywałem i pisuję eseje o książkach czy o jakichś zagadnieniach dotyczących literatury czy kultury szeroko pojętej i robiłem wywiady z pisarzami, na przykład będąc za granicą w Kanadzie czy w Anglii, robiłem z naszymi emigracyjnymi pisarzami trzydzieści lat temu na przykład i przywoziłem do, do Polski, kiedy tam odzyskaliśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku niepodległość i, i, i powstały te różne czasopisma nowe, nieograniczane cenzurą. Wtedy można było te, te, te wszystkie rzeczy publikować. Więc jak mówię, no, teraz jest inaczej i teraz też trzeba zwrócić uwagę na to, kiedy chcemy, przechodzę może dopiero do tematu, kiedy chcemy zajmować się pisaniem, wydaje mi się, że, że, że pewne elementy są stałe i zawsze można je doradzać, a pewne elementy są zmienne, czyli na przykład obserwacja rynku zmieniającego się Rynku na przykład książek, czasopism papierowych, prawda? To już jest jedna rzecz, że światy wirtualne są tak bogate, że w tej chwili po pierwsze na przykład człowiek nie musi mieć encyklopedii, bo, bo korzysta z Wikipedii, prawda? Nie musi mieć papierowej, ale też jakieś informacje w internecie często przekłamują czy podają dane nieprawdziwe albo niepełne i warto sprawdzać pewne rzeczy w wielu źródłach, i także pisanych papierowych, prawda? Od tego są biblioteki i własne biblioteki, prawda? No i to, że dziś, jeżeli nie piszemy poezji, ale powiedzmy piszemy kryminały, piszemy książki dla dzieci, piszemy powieści, jak nasza noblistka najnowsza Olga Tokarczuk, to jednak, prawda, uczestniczymy w, w szeregu rankingów różnego rodzaju, czyli rynek książki jest rynkiem sprzedaży pewnych produktów, nazwijmy to. I prawda, że, że literatura dobra, bardzo dobra, oczywiście też na tym rynku znajduje miejsce i sprzedaje się, albo się mniej sprzedaje w mniejszych nakładach, a dominuje literatura popularna, masowa, na przykład kryminały czy, czy jakieś powieści sensacyjne, thrillery. Więc czy my y, będziemy tak uzdolnieni, będziemy mogli y, produkować taki hit raz do roku? No nie wiem. Ja tego nie potrafię i nie będę tego umiał już na pewno. Natomiast y, oprócz szeregu tomów poezji, wyborów poezji, wydałem kilka książek prozatorskich i to jest na przykład książka o podróżach do Grecji i, i czytaniu literatury greckiej. Greckie lustro wyszła w Sejnach w pograniczu w dwa tysiące jedenastym roku. Pisałem takie małe prozy pod tytułem Czarne notesy, to też są właściwie notatki z podróży, głównie po, po Bałkanach, Grecji, ale też Portugalii, krajach byłej Jugosławii i tak dalej, i tak dalej. No i takie kontynuacją tej, tych próz jest taki zbiorek Niektóre miejsca na ziemi, gdzie piszę oczywiście także o Polsce, prawda, i podróżach po Polsce. No i, i parę tomów, kilkanaście tomów poezji, a także dwa tomy wierszy dla dzieci, bo mam dwie córki, które są dorosłymi osobami, ale pierwszy tom właśnie dla starszej córki pod tytułem Ula ukazał się kiedyś w nakładzie stu tysięcy egzemplarzy. Oczywiście to nie spowodowało, że zostałem milionerem, ale jednak do kogoś to w wielkiej ilości dotarło. Takie były nakłady książek dla dzieci. To jest ma- maleńki tomik złożony z kilkunastu wierszy pochodzących z czasów, kiedy się rozmawia z dzieckiem, kiedy dziecko wymyśla nowe słowa, jakieś właśnie neologizmy, zadaje jakieś bardzo ciekawe pytania, na przykład jak się pływa człowiekiem, jeżeli się mówi, że pływa się żabką albo pieskiem i tak dalej. Więc to są rzeczy inspirujące. Ale teraz chciałbym przejść do, do tego, co, co jest elementem stałym w życiu pisarza. No wydaje mi się, że elementem stałym jest samokształcenie, że po prostu teraz mass media, telewizja wykształciły takie błędne chyba pojęcie u niektórych, że jak to się mówi, śpiewać każdy może. Oczywiście, że każdy umiejący pisać i czytać może napisać jakiś wiersz, opowiadanie, krótką notatkę, wspomnienie z wakacji, wiersz poświęcony rodzącej się między dwojgiem ludzi miłości albo jakieś wspomnienie o kimś bliskim zmarłym. Ale żeby to miało walor literatury, to trzeba, jakby to powiedzieć, dużo czytać. Właśnie ci wszyscy ludzie, którzy już dawno nie żyją, do których ja pisałem jako bardzo młody człowiek wiersz, listy z pytaniem o radę, jak, jak pisać, prawda, co robić. I wszyscy do znudzenia, co mnie wtedy denerwowało, pisali mi tak, oprócz jakichś takich szczegółowych uwag, trzeba dużo czytać. Więc ja na szczęście wyrosłem w domu inteligenckim, gdzie już była biblioteka, która składała się z, powiedzmy, z kilkuset pozycji. Prozy, poezji to były zazwyczaj dzieła klasyczne, trochę literatury współczesnej. Poezji może mniej, potem ja sam zacząłem to gromadzić, ale jednak to była jakaś podstawa. I potem ja zacząłem szukać, na szczęście natrafiłem ludzi, którzy mi pomogli w, w, w tym starcie. Tutaj mówię o opiekunie Koła Młodych Pisarzy, było środowisko Związku Literatów Polskich i, i tak zwane Koło Młodych, do którego można było wstąpić i jakby to powiedzieć uczestniczyć w takich warsztatach, które polegały na tym, że, że jeden poeta czy prozaik coś czytał, miał rodzaj wieczoru autorskiego, a potem wszyscy się na niego rzucali, go krytykowali, prawda, albo obśmiewali, albo go jakoś czcili i, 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 i wygłaszali jakieś pochwały. No i z tego się rodziło, wydaje mi się, że zawsze trzeba mieć kogoś zaufanego, kto jest być może starszy, trochę mądrzejszy, który ma już jakiś warsztat, jakieś dokonania i wtedy powinno się no, konfrontować to, prawda? Bo, bo, bo oczywiście wielu z nas uważa, że bo ja taki jestem, bo to mi w duszy gra i na pewno napisałem świetny utwór. No ale jednak jeżeli piszę erotyk, to może warto by było przeczytać erotyk, nie wiem, Haliny Poświatowskiej albo Pawlikowskiej Jasnorzewskiej, wiedzieć, że są tacy poeci. Jeżeli y, chce się pisać, nie wiem, wiersze katastroficzne związane z pandemią, to może warto by przeczytać o pandemii jakieś dzieła. Ja tutaj mam takie, takie dzieło y, młodego filozofa włoskiego pod tytułem Anatomia oblężenia, strach w mieście, więc też na bieżąco y, czytam takie rzeczy, ale na przykład prekursorem pisania o pandemii, oprócz Greków, którzy pisali o, o, o dżumie w Atenach, yy, był Daniel Defoe, który napisał przygody Robinsona Crusoe, które być może każdy czytał albo nie każdy, ale to była też powieść dla młodzieży, nazwijmy to przygodowa kiedyś. Yy, Więc yy, trzeba coś czytać, trzeba na bieżąco obserwować ten rynek, trzeba uczestniczyć w jakichś konkursach, w jakichś, jakby to powiedzieć, no zwarciach, w jakiejś konkurencji. Z tej konkurencji zazwyczaj rodzą się rzeczy dobre, czyli po prostu człowiek zaczyna odróżniać się od kogoś innego, zna swoje miejsce, aspiruje do czegoś, więc to trzeba wiedzieć. I więc dlatego na przykład do tej pory czytam jakieś rzeczy, prawda, miesięczniki, kwartalniki, kwartalnik artystyczny, miesięcznik Twórczość, wychodzący w Krakowie Czas Literatury, do którego pisuję. Wychodzi książ, taki, taki magazyn do czytania książki, gdzie są omawiane wszystkie nowości krajowe i zagraniczne, jakieś najważniejsze. Prawda? A oprócz tego oczywiście kupuję, czy dostaję jako recenzent książki, prawda? Tu są książki, na przykład warto czytać książki pisarzy o, o, o samych, znaczy o swojej przygodzie pisarskiej. Na przykład Krzysztof Varga ostatnio wydał rodzaj dziennika z dwóch ostatnich lat, prawda? Ja jako redaktor, bo chciałem powiedzieć, że, że też całe zawodowe życie związane moje było z literaturą, bo pracowałem w wydawnictwie literackim, zredagowałem też kilka półek książek, można powiedzieć, i, i właśnie chciałem przejść do, do, do poglądowych rzeczy, do moich mistrzów, do moich przyjaciół, do moich autorów. Otóż y, jeden, jeden z, z autorów, y, Jan Józef Szczepański, nie żyjący już kilkanaście lat, był tym, który wprowadzał mnie jako siedemnastolatka do koła młodych pisarzy. Potem ja na końcu mojej kariery czterdziestodwuletniej w wydawnictwie zredagowałem w ciągu dziesięciu lat wielki pięcioksiąg jego dziennika, który jest właśnie o, o całożyciowej przygodzie pisarskiej także. Więc warto czytać czy to dzienniki, czy biografie, czy autobiografie pisarzy. Poza tym, co jeszcze? No jakieś nowości. Wisława Szymborska, która też może nie jest rozpoznawana już teraz, zmarła kilka lat temu. To jest zdjęcie Wisławy Szymborskiej, z którą przyjaźniłem się lat około trzydziestu. Z Corleone na Sycylii, miejsca znanego z Ojca Chrzestnego, prawda, z filmów o mafii sycylijskiej. No było to chyba w dwa tysiące ósmym roku zdjęcie wykonane prawdopodobnie przez Michała Rusinka, sekretarza, sekretarza poetki. No i mój mistrz Miłosz, prawda, kiedyś się wieszało na ścianach, ja tutaj też mam, prawda, Czesław Miłosz i pies. Zagadkowe zdjęcie autorstwa mojego przyjaciela, grafika krakowskiego i fotografika Zbyszka Bielawki, czy zdjęcie mojego ulubionego jazzmana Tomasza Stańki, którego wiele płyt tutaj mam, albo też, prawda, fotografia Jana Lebensteina z Krakowa, autora tutaj grafiki, którą niedawno nabyłem i zrobiłem tu spotkanie, jakby wernisaż dla sąsiadów mojej żony i siebie, ponieważ kupiłem grafikę na temat, prawda, pandemii, czyli czterech jeźdźców apokalipsy. Więc to może tyle. Krótko mówiąc, trzeba cały czas się kształcić, nie liczyć na jakieś bardzo duże dochody z literatury. Raczej jest to, należy to traktować jako szlachetne hobby. No i, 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 i należy orientować się w różnych tematach. Warto na przykład czytać jakieś antologie. Dla mnie ważną, ważną książką, oczywiście już jako dla człowieka nawet dojrzałego, to było to, co zrobił Czesław Miłosz, wydał to najpierw w Ameryce, a potem w Polsce. To, to jest antologia poezji światowej pod tytułem Wypisy z ksiąg użytecznych. Na pewno ktoś może do tego sięgnąć, czy w bibliotece, czy kupić sobie na Allegro. I tu są dzieła bardzo, bardzo, znaczy Młodych i starych poetów sprzed tysiąca lat chińskich i, i poetów żyjących jeszcze, także paru, paru polskich i po prostu warto takie rzeczy czytać, kiedy ktoś rozsądny, ktoś, kogo możemy uznać za mistrza, kogo podziwiamy, układa takie rzeczy i, i na przykład łączy je w jakieś tematy, bo w końcu poezja jest, literatura jest zajęciem człowieka, który cały czas zastanawia się nad sobą samym, prawda? I właściwie literatura odpowiada czy opisuje kilka tematów: życie, śmierć, miłość, no i różne aspekty tego, tego życia w świecie, prawda, bycia w świecie. Więc ja może życząc Państwu wszystkiego najlepszego i tej wytrwałości w pisaniu, bo jeżeli nie wszyscy zostaniemy wybitnymi pisarzami, to możemy zostać wybitnymi czytelnikami i, i być wybitnymi posiadaczami wybitnej biblioteki, która potem zaczyna sprawiać nam kłopot, bo to są tysiące tomów, które zagrażają stropowi domu jakiegoś, prawda, w którym się mieszka, ale, ale lepiej mieć więcej książek, dzielić się nimi, można je rozdawać potem komuś młodszemu, komuś bardziej zainteresowanemu. No, po prostu to jest To jest tak jak praktykowanie w jakimś zawodzie, w jakimś kunszcie. Malarz też może mieć jakąś, jakiś talent drobny do odwzorowywania rzeczywistości, do jakichś rysunków prostych, a żeby namalować, nie wiem, damę z łasiczką albo, albo bitwę pod Grunwaldem, trzeba mieć jednak sporo technicznych umiejętności i tak także trzeba mieć tych umiejętności sporo przy pisaniu poezji na przykład. Więc teraz pozwolę sobie przeczytać kilka wierszy czy tekstów krótkich, bardzo z, z różnych lat, które no, pokazują to, co mnie mniej więcej interesuje. Przechodzenie przez rzekę. Lubiliśmy z ojcem przechodzić przez rzekę. Były wakacje. Ze śmiechem, trzymając się mocno za ręce, ślizgaliśmy się po omszałych kamieniach. Nad nami stał spłowiały namiot lipca i gołębie huśtały się na rozgrzanym drucie przeciągniętym przez kogoś między akacjami. Na polanie dwa wozy. Klacze wyprzężone skubią trawę różowymi wargami, młoda cyganka płucze spódnicę.
Teraz ja z dziećmi tańczę w nurcie rzeki, chyboczę się na podwodnych głazach. Wchodzimy coraz głębiej w jej pamięć, jak pierwsi chrześcijanie. Obok Mercedesa grubi cyganie piją wódkę ze srebrnych kieliszków, kobieta czyści z musztardy plastikowy talerz. Wolno, obraz za obrazem zapisuje się w płynnym lustrze taki film. Przechodzimy przez rzekę. Więc jest to wiersz, oczywiście wspomnienie osobiste, z drugiej strony wiersz też o odwiecznym problemie poezji, czy, czy temacie poezji, czyli o upływie czasu, o tym, że następują pokolenie za pokoleniem, że, że kiedyś ja przechodziłem przez tę rzekę z moim ojcem, potem ja ze swoimi dziećmi, te dzieci już są dorosłe i, i wyszły z domu i jakoś to wszystko się przemienia i musimy się też, prawda, jakoś inaczej zorganizować wtedy w czasie, kiedy to się, te, te, te przemiany następują. Teraz inny wiersz, który, który jest, no nie wiem, może zacznę od, od przeczytania. Zuzanna Ginczanka. Przed wyjściem na rzeź Sulamitka maluje usta, poprawia włosy w środku naszego miasta. Ma dwadzieścia siedem lat, jak moja córeczka. Strach ma piękne oczy. Jedno zielone, a drugie niebieskie. O czym traktuje ten wiersz? O poetce żydowskiego pochodzenia przedwojennej, która potem w bardzo tragicznych okolicznościach zginęła tuż pod koniec wojny w Krakowie, wyciągnięta przez gestapowców z domu w śródmieściu Krakowa. Jest na pewnej uliczce, możecie to sprawdzić gdzieś w internecie, tablica poświęcona Ginczance. Ginczanka miała dwadzieścia siedem lat, była piękną kobietą. Wszyscy poeci, starsi i młodsi, w niej się kochali kiedyś. No i niestety tak to się zakończyło, więc jakby uprzytomniłem sobie, ponieważ ostatnio ukazały się i wybór wierszy duży Ginczanki i, i taka, taka y, książka monograficzna o jej życiu, jej poezji. A ja y, już poznałem to nazwisko i historię tej poetki, będąc w Kanadzie w osiemdziesiątym szóstym roku bodajże, kiedy, kiedy y, poznałem książkę znającego ją poety Józefa Łobodowskiego. To był poeta, który po wojnie został na emigracji w Hiszpanii. Poeta, dziennikarz, prozaik dobry, Józef Łobodowski. I on ze względu na to, że ona biblijny temat pieśni nad pieśniami, bo była poetką miłości też głównie, No, nazywał ją Sulamitką. No i rzeczywiście podobno jedno oko miała niebieskie, a drugie zielone. Także potrafiła, jakby to powiedzieć, jej uroda taka wschodnia, egzotyczna potrafiła robić wrażenie na, na, na wszystkich wokół. Więc wyobraziłem sobie, prawda, no bezsens, absurd tej śmierci tutaj w, w, w miłym otoczeniu zabytków Krakowa. No, niestety.